Siemaneczko, siemaneczko, nie regulujcie odbiorników, tak paskudnie wyglądam. <laughs> Jak możecie sądzić po tytule, jakby to ładnie powiedzieć, czas na eksperyment, mam na myśli połączenie dwóch światów, Kuby, jak i oczywiście nowego świata, mam tu na myśli Dominikanę i tam jakieś inne ustrojstwa, sam nawet nie wiem, jakie to jest dla mnie z nowego świata. Jakie dokładnie eksperymenty będę robił? Po pierwsze, pierwsza teza, bo chcę powiedzieć Bałtroczka, to pozdrawiam pana Bałtroczka. Pan Bałtroczek jakimś cudem widzi, ogląda. Jest tak, pierwsza teza tego eksperymentu. Trzymanie w około 65, 69, może nawet 72% wilgotności w humidorze. Tak moim słynnym humidorze. Muszę go tylko jeszcze odkurzyć i tam włożę spokojnie sobie, albo nie, albo odkurzę za chwilę. Potem co? Włożę tam sobie cygara, a do tego doleję sobie wody destylowanej. Bo mam jeszcze trochę, więc zapas na jakiś czas mi wystarczy. Jeszcze do tego będę używał saszetek Boveda Boosta 72% wilgotności, bo też nie wiem, czy to było widoczne, ja zrobię zdjęcie, wstawię. Też tak, jakie cygara będę mówił? Tu widzicie teraz listę i ona mówi tak. Perla del Mar Corojo Robusto, Kind Daytona 5x50 Robusto DF, La Rica Natural Robusto Tubos, La Rica Serie 2000 Robusto Tubos, no i oczywiście Jose El Piedra Cazadores Petit i Jose El Piedra Conservas. I w sumie mi to kosztowało 24, 33, to jest 57, około 200-300, jeżeli dobrze policzyłem, tak pi razy drzwi, około 200. Za te wszystkie cygara sobie specjalnie zostawiłem, bo kupiłem dwa razy Jose El Piedra, ale to mniejsza o to. Druga teza numer 2, trzymanie w 70, około 70 stopni wilgotności, też procent wilgotności. Trzecia teza, trzecia część, trzymanie przynajmniej jeden rok od tego całego zamieszania. Czyli od dzisiaj, czyli dopiero ja wypalę 22 lipca, 22 sierpnia 2026 roku, bo chcę zobaczyć, jak one się zmieniają na przestrzeni lat, na przestrzeni dosłownie jednego roku.
Zdjęcia cygar sobie porobię i wrzucę tutaj teraz. Będziecie je widzieli przez jakiś czas. Tak jest. Linki do tych postaram się wrzucić w opisie. Po ogólnym opisie, który teraz możecie zawsze zobaczyć. Linki do tych wrzucę w opisie. No i co? Zdjęcia porobię i zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, nie? Dajcie znać, czy te któreś z tych cygar paliliście, dajcie mi znać, co o nich sądzicie. To mówiłem ja, Marco Kamionko. Zaraz zabieram się za zdjęcia i widzimy się za jakiś czas, dokładnie 1 września. Dlaczego? Bo wracam wtedy od 1 września do wakacyjnego nagrywania. Podsumowując, trzymanie rok, przynajmniej rok, minimum rok w humidorze w około 70 stopniach procent wilgotności. Kuba, jak i Nowy Świat. No i zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Dwa cygara sobie zobaczę, jak to wszystko wygląda się. Zdjęcia widzieliście już, więc to nie ma tego, co mówić. Drugi trzymanie rok w 72, około 70% wilgotności. Saszetka Boveda, jak i to sobie zaraz wszystko uzupełnię, więc tutaj też nie będzie nic ciekawego do oglądania. Dobra, to mówiłem ja, Marco Kamionko, ja się z wami żegnam. Dziękuję za nagrywanie, dziękuję za oglądanie, łapki w górę, łapki w dół, komentarze, jak i do zobaczenia zaraz na 1 września, nie? To mówiłem ja, Jarząbek, Marco Kamionko, ja się z wami żegnam, cześć, cześć, pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Z dymem, kochani, z dymem!